Zbiera się trochę cyka. No weź szybko, no weź się
Ogólnie to mogę wam pokazać, kim się nie robi zazwyczaj god movementu, bo to się nie opłaca po prostu postacią.
Taka będę się pomysł podpalenia.
Tymi postaciami god movement próbować nawet przez nauki tylko się opłaca.
Tam gdzie jest dużo kopalnych ubrań. Brzmi jak dobry pomysł.
Gdzie mam tego? O, 8-bit.
Ej, co tu się dzieje? Chłopaki!
Szkoła Miejsce wydarzeń.
Pali się! Pali się!
Katastrofa. Cała szatnia zajęła się ogniem.
Cała szatnia?
Tragedia, tragedia. Drodzy Państwo, przerażeni wśród ludzi. Pan dyrektor Chlebowski leci uratować sytuację. Przepraszam, przepraszam. Wyjdźcie wszyscy stąd. Wyjdźcie stąd natychmiast.
Ogólnie to nim się nie opłaca w ogóle god movementu pralką, bo pralka jest do tyłka taka, bym rzekł.
Chłopcy są zadowoleni, bo mają kolejny materiał do swojej telewizji.
No patrzcie. To tak wolno jedzie, że nie da rady tym robić god movementu jakiegoś takiego, na przykład, żeby unikać dobrze jakoś tych strzałów.
Tymczasem dyrektor szkoły zaczyna podejrzewać, że dwaj licealiści specjalnie podpalili pożar.
Wy nie wiecie? Wy tylko kręciliście? Dlaczego was widziałam? Dlaczego kolejny raz jak coś się dzieje, to wy jesteście?
Nie, to po prostu czysty przypadek. No, Kamil mówi prawdę.
Słuchajcie, chłopcy, odkąd powstała ta wasza telewizja, na każdej przerwie dochodzi do jakiejś tragedii. Nie sądzicie, że to trochę dziwne?
Nie, czysty przypadek. No.
Przypadek? Kosz sam się nie podpalił. Szczur sam się nie znalazł w szkolnym sklepiku, tak?
Tak jak panu mówię, po prostu jesteśmy na miejscu wydarzeń i tyle.
Dobrze, chłopcy. Będę was obserwował. A teraz idźcie.
Bo na przykład pralką to patrzcie jak ja ledwo tego tika strzały unikam.
Nieźle, Dyno się połapał. Nie możemy robić takiej akcji, bo będzie po nas. Ale ja coś wymyślę. Nie pozwolę, żeby moja popularność spadła. To nie koniec naszej telewizji.
I po raz kolejny zapowiada, to nie koniec.
I co teraz robimy?
No pomyślmy, podrzuciliśmy szczura, podpaliliśmy szkołę, no to chyba
O, bo patrzcie, bo nie daję rady god movementu, już wyjdę po prostu i pokażę wam jeszcze super slow to był movement.
Który Kamil i Wiktor zamieścili w internecie, stał się kolejnym hitem.
Teraz slow po prostu movement.
Jednak dyrektor zaczął podejrzewać, że to chłopcy mogą być sprawcami nagrywania.
Surge'ik, bo się też z nim zbytnio nie opłaca.
Wiktor uważa, że powinni zrezygnować z prowokowania.
Poczekajcie, zobaczymy, kto pierwszy dojdzie, Dynamike czy Surge.
Tego jeszcze nie wiem, ale coś wymyślę.
Cześć, Kamil. Jeżeli twój najnowszy filmik jest czadowy.
Cześć, dzięki, bardzo miło.
Patrz.
Nasz najnowszy filmik, nasz. Ja go też robiłem.
Nasz najnowszy filmik, nasz, ja też go robiłem. A ty kto?
A ty to kto?
Ja to fuck to! Fuck to! Fuck to! Ja się zapytałem!
Ty, ona was zapyta się, a ty kto? Czekaj, chwila, co?
A ty to kto?
To O Jezu, jak okrutnie, Boże. Wiktor, olej już tą pracę, nie doceniają cię w ogóle. Niech sobie Kamil sam radzi, nie wiem, kupi selfie sticka i ze selfie sticka nagrywa.
Pomocnik? Słuchaj, przed chwilą byliśmy partnerami. Nie trwałeś.
Dobrze, że się nie popłakał. Słuchaj, to co z tą randką?
Aha, wiesz co? Myślę, że to nie wypali, bo teraz mam strasznie dużo na głowie.
No, nim żadnego god movementu nie zrobię takiego.
A wiesz co, wypali, mam pomysł na nowy, zajebisty materiał wideo, ale prawdopodobnie po nim jutro będę już mieć.
Ale mogę wam dać poradę?
Myślałam, że
Zawsze dodging. Nie wiem, jak to się mówi po polsku, ale ogólnie zawsze mówcie o tako.
To dobry pomysł. Co, za godzinę w szatni?
A nie uważasz, że picie piwa w szatni jest trochę niebezpieczne?
Polecę?
Słuchaj, normalnie bym powiedział, że tak, picie piwa w szkole w szatni jest niebezpieczne, ale niestety okazuje się, że twórcy szkoły mają mały budżet i nie możemy nagrywać scen poza tym budynkiem, więc tak, musimy iść na randkę w szkole do szatni i tam pić piwo.
Dla normalnych śmiertelników tak, no ale gwiazda filmowa chyba może, tak?
Okej, to super. Do zobaczenia!
A już wiem, jak oszukać Dyra. Ta Aśka podsunęła mi dobre rozwiązanie. Upiję ją w szatni, a potem nakręcę materiał o piciu alkoholu w szkole.
O nie, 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 to jest największe możliwe nono. Nie! Chociaż w sumie z drugiej strony to mi nie zależy. Kontynuuj.
Dyr się nie połamie, bo przecież nie można kogoś upić na siłę.
I pa. No i dead.
Tak, nikogo nie można upić na siłę. Ty chyba nie poznałeś moich kolegów, którzy przychodzą na imprezę, gdzie wiedzą, że ja nie będę pił i przychodzą z butelką wódki i lejkiem.
No, tylko Wiktor się musi wziąć do roboty.
Kamil zamierza przedstawić koledze swój pomysł. Ma nadzieję, że Wiktor zgodzi się nagrać dla filmik do szkolnej telewizji.
O Boże, za chwilę wam pokażę speed, very speed,
Pomyślałem, jak oszukać Dyra.
Co? Teraz jesteś koleżanką.
tylko muszę znaleźć Gina.
No super, a przed chwilą byłem tylko twoim pomocnikiem. Gościu, spa arena, że...
No i przestań, posłuchaj.
Speed i super speed max będzie.
Gadałem teraz z Joasią i zaprosiła mnie na piwo. To jak? Pójdę z nią na piwo do szatni, upiję ją, potem ty wpadasz z kamerą, bum, mam materiał.
Czy ciebie już zupełnie pogrzało? Chłopie, ty jesteś nienormalny.
Ale o co ci chodzi, no?
Bardzo polecam obejrzeć filmik na Któjdża, bo bardzo fajnie nie
Widzę dziewczynę dla sławy. Czy ty w ogóle słyszysz?
Naszą telewizję.
pokazał ten movement.
Naszą telewizję? Czy może ciebie?
Ja bardzo lubię go oglądać, spoczko youtuber nawet.
Naszą telewizję, naszą. Oni mają tylko kanał na YouTube, prawda?
A przez przypadek kliknąłem w Gina XD.
Mogę ten film nazwać swój kanał na YouTubie telewizją? I w dzisiejszym wydaniu dziennika na kanale Lakarnum chciałem wam powiedzieć o zupełnie niesponsorowanym materiale Raid Shadow Legends?
Chłopie, może na początku troszkę się znudziłem, ale potem
I to jest... Patrzcie, porównajmy taką Belle do takiego Gina.
to fajna zabawa, ale upijanie dziewczyny to nie jest zabawa.
Nie, sorry, Gin to normal speed. Gin to normal speed.
Mam cię dosyć. Nie, mojej telewizji wylatujesz, wywalam cię.
Max jest speed.
Okej, ja mogę wylecieć, ale dziewczynę masz zostawić w spokoju, bo inaczej wszystko powiem Dyrowi.
Tak? Powiesz Dyrowi. Powiesz mu też o szczurze, o koszu. Siedzimy w tym razem. Trzymaj język za zębami.
Trochę tutaj Wiktor ma rację, Kamil. No bo umówmy się, podrzucenie szczura niewinny prank, podpalenie kosza debilny, ale nadal prank. A upicie koleżanki, prawdopodobne wyrządzenie jej szkody, dosłownie zdrowotnej szkody, to nie jest fajny pomysł. To cholera jasna, Kamil, you dance motherfucker.
Nara.
Kamilowi kompletnie odwaliło od tego fejmu. Nie jest sobą. Nie mogę pozwolić mu, żeby robił takie świństwo tej dziewczyny.
Ej, dobra. XD.
Wizja.
Kamilowi odwaliło od fejmu. Przypomnę wam, dostał całe 100 lajków.
Ale do dyra też pójść nie mogę. W końcu bym się sam wkopał. Tak źle i tak niedobrze.
A no tak, pójdę do dyrektora, doniosę na Kamila i na samego siebie i poniosę karę za podrzucenie martwego szczura, ale przy okazji prawdopodobnie.
XD, D, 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 D. To jest takie easy.
No jak dla mnie wybór Zofii, ciężko wybrać.
No i jak się czujesz?
Kamil nie rezygnuje ze zdobycia kolejnego materiału.
Później montowanie na nowej apce.
Dla ucznia liczy się przede wszystkim popularność, dlatego zamierza upić Asię Ambroziak i nakręcić filmik na temat picia alkoholu w szkole.
Wiesz, że nie wolno pić w szkole?
Wiem i olewam to piwem.
Z kategorii najbardziej nono rzeczy, które można zrobić, ta właśnie jest najbardziej nono.
Wiktor chce powstrzymać Kamila.
Wow, tu akurat Belle się popisała.
Postanawia powiedzieć o wszystkim dyrektorowi, chociaż wie, że ten sądzisz musiał przyznać się do podnoszenia szczura z kapiką i podpalenia kosza na śmieci.
Zazwyczaj gracze też tak robią, ale to jest bot, przypominam. To jest bot.
Obawiam się, że nie rozumiem.
No bo to wszystko przez tą telewizję szkolną. On chce ją upić i wrzucić to wszystko do internetu.
Jak on w ogóle wpadł na taki głupi pomysł?
Nie wiem, to wszystko dla tej sławy, no.
Czyli pożar szatni to też to był wasz pomysł, tak?
Ha?
Picie w sklepiku?
Tak, to to. Okej.
Jeszcze się dzwonię po waszych rodziców. Przepraszam. Puścili do kamery. Wystarczy. Koniec tego przedstawienia. Panie dyrektorze, ja po prostu chciałem...
GG.
Dobrze, wystarczy tego. Wiktor wszystko mi opowiedział. To jest twoje? Ja nie wiem, czy on kłamał, ale po prostu przecież sam nie zrozumiałem jego... Kamil, koniec waszej telewizji. Weź, Wiktor, ty pozbieraj te puszki.
Jak teraz sobie myślę, to Kamil i Wiktor obaj mają prawo pretensji, wiadomo.
Okej, teraz pokażę wam speed, speed, speed movement, bo Max jest akurat najszybszą chyba postacią w grze.
A
No to jest jakaś przesada. Zakablować mnie do tyra?
I zobaczmy. Shelly normal speed vs Max speed speed.
Myślałem, że zrobił to byłoby dobrze. A teraz koniec z telewizją, koniec z fejmem i koniec przyjaźni z Wiktorem. Nie będę kolegował się ze zdrajcą.
Musiałem coś zrobić, bo Kamil przesadził z upijaniem tej dziewczyny. Teraz obaj dostaniemy karę. Trudno, no, należy nam się.
Wiktor, warto było, zachowałeś swój moralny high ground.
Kamil i Wiktor zostali ukarani obniżeniem ocen z zachowania oraz obowiązkowymi zajęciami pozalekcyjnymi.
Chodź tutaj.
Dyrektor rozwiązał szkolną telewizję.
Powiedzmy, że ta kara jest współmierna do winy, bo dosłownie były przypadki w tym programie, że kogoś prawie mordowali, po czym uczeń dostawał, nie wiem, zawieszenie na jeden dzień.
S.
Nawet nie żartuję. Więc to, że oni dostali tylko dłuższą karę, obniżenie zachowania, jeszcze muszą na jakieś zajęcia chodzić, to to jest hit całkiem.
Wiesz co, chciałem cię przeprosić.
Wiesz co, daruj sobie i odwal się od
I patrz.
No i co, dostałeś kosza?
A przestań, chociaż. W sumie to sobie zasłużyłem.
No zasłużyłeś. A co myślałeś? Kurde stary, wiesz co? Wszystko to głupio wyszło, ja strasznie cię przepraszam. Zawsze byliśmy kumplami i w ogóle i... Dobra, niech będzie. Wybacz. Stało się. Stało.
Muszę przyznać, że naprawdę powalony odcinek i dodatkowo też jestem zszokowany, że Naruciak swoją karierę na YouTubie rozpoczął od jakiejś szkolnej telewizji.
O yeah.
Dziękuję wam, kochani, serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Lakarnum. Oczywiście, jak zawsze, proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdźcie na mojego Twitcha i Instagrama. Dzięki wielkie, widzimy się już niedługo w następnym odcinku. Czołem!
Ogólnie to Max się bardzo mi dobrze unika. I pokażę wam na przykład, jak na przykład unikać zygzaczek. Dobra, ale pokażę tu mój maina.
Witam was w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie sobie obejrzymy i skomentujemy. Tak, wiem, tak, wszyscy wiemy, komentujemy szkołę. Jezus Maria, co drugi dzień jest szkoła na tym kanale. Ile można na kanale zajmować odcinka?
Unikanie. Zależy przeciwko jakiemu przeciwnikowi gramy.
Łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdźcie na Instagrama.
Jeżeli gramy przeciwko Bo, to unikacie pierwsze dwa strzały.
No i do oglądania.
I pomiędzy drugim a trzecim wchodzicie o tak o.
Jest nową uczennicą 7B.
A jak chcecie zmienić po prostu przeciwnika, to robicie
Zabrana z szkoły, bo sytuacja materialna jej rodziców pogorszyła się na niego.
i idziecie w stronę przeciwną, którą przeciwnik tak po prostu.
Zabrana do drogich rzeczy wyjazdów z powodu, że inni uczniowie nie mogą pozwolić sobie na takie wydatki.
No i easy to jest takie. Zigzag.
Ja jestem
Według mnie nawet spoczko do zmylenia przeciwnika, bo do unikania strzałów to mało się przyda.
Jestem Ala, to Sandra.
Może się przyda na Max lub Pamkę, ale to tylko na to.
Jezu, jak Islandia, nie rozumiem połowy rzeczy, które ta dziewczyna mówi. To nie jest slang, ale to jest wada wymowy.
Pamiętasz nawet taki szczegół. Nie, ale byłam tam z rodziną na wakacjach, to w Afryce nieźle, byłaś w jakichś fajnych miejscach.
Na przykład jak Shelly użyje sniper gadżetu, to robimy tak o, że idziemy w prostej linii, żeby uniknąć.
Na safari była, sprawy.
Albo Gale, no ja was uniknąłem Gale'a.
Stoję.
Ciężko było, bardzo ciężko. Dlatego trzeba było iść prosto tak.
Niezłe miejscówki. A gdzie chodziłaś wcześniej do szkoły?
Na Cordeliusa to po prostu się przydało taki o zygzak.
Do takiej miasta. Nie będę nawet mówiła nazwy, bo i tak nie kojarzycie.
Trafi was jednym pociskiem, a drugi już nie trafi. O to chodzi.
Skąd masz takie czadowe buty?
Jezus Maria,
A mi się zaraz tutaj czas skończy.
kojarzycie, tak? Te buty są ze sklepu. Słyszałyście o czymś takim, prawda?
Byłam z mamą na zakupach do Okej. A czemu zmieniłaś szkołę?
A dlaczego zmieniałam szkołę? A, bo tamtej starej nakłamałam, że jestem bogata i że co chwilę na safari, do Londynu.
Bo Colta to popatrzcie. To po prostu
Bo mama mówiła, że mam chodzić tutaj. Nie chciałaś zostać w prywatnej? Nie, wolałam tutaj.
patrz, tak o.
Spoko. Tak będziesz dojeżdżać taksą,
Jeden do przodu, robicie krok w lewo lub w prawo i później do tyłu jeden.
Nie będę jeździł taksówką.
No bo wtedy traficie, jeden dosłownie trafi przeciwnik was.
Nie, muszę znaleźć zadania.
Jednym pociskiem.
Co to w ogóle za laska? Prywatna szkoła, taksówki, shopping z mamusią w Londynie. Jakaś totalna snobka. Ale wygląda na to, że ma kasę. To może warto się z nią zaprzyjaźnić.
A może warto się zaprzyjaźnić, bo po prostu jest miłą dziewczyną, no nie wiem, no. Kiedy te gówniaki stały się takie interesowne?
Wanda polubiła nowe koleżanki. Nie wie, że Wanda chce się z nią kolegować.
To jest po prostu easy.
Dlatego Wanda
Pamiętajcie, trenujcie dodging zawsze.
Ej, a jak często latasz z mamą na te zakupy?
Wiesz co, to zależy. Zależy od tego, czy tata nam udostępni prywatny odrzutowiec.
Raz na 2 miesiące. Tam są o wiele lepsze sklepy. Spoko. Nigdy nie byłam w Londynie. To moje marzenie. Nie no, spoko, jak chcesz, to mogę sam zostać.
Oj, proszę, zachęcam dzięki Wandzie pojedzie sobie za darmo do Londynu.
Myślę, że taki duży sportowy zegarek. Widziałam w necie, że w Anglii jest o połowę tańszy. Ale jakbym go zamówiła, to mama
Bebok to easy, po prostu unikacie normalnie, na przykład zygzakiem zmyłkowym, tym co wam wcześniej pokazywałem i później się ruszacie w przeciwną stronę niż przeciwnika i to działa na wszystkie simple.
Powiedz nam, na jakiej szerokości
Ty chyba, że trafi was podczas
Zwrotny kwadrat?
Już
robienia czegoś takiego, to wtedy
ja to z ciebie będę się śmiać, że nie wiesz o równoleżnikach.
Nie wiem, pani.
Nie wiesz. No to może wymień cechy równoleżnika. Też nie wiesz. No to może nasza nowa koleżanka nam to powie.
Nie, pani profesor, nie miałam tego w poprzedniej szkole.
Mhm. No to będziesz musiała to nadrobić.
No, powiem mamie, załatwi mi korektor pora.
Wydaje mi się, że wystarczy systematyczna nauka. Zapraszam na
no to chyba wam na razie starszy i teraz wam pokażę, jak to
Prawda, dosłownie nauka.
wykorzystuję w gameplayu.
Tego obliczeń, tutaj nic nie trzeba rozumieć. To jest po prostu czysta nauka.
Pokażę wam...
Sobie te jak mają równoleżniki.
A, Colta, dobra, trudno.
Czy co tam jeszcze innego było. I ja kiedyś się nauczę i sobie wpoję te dane, gdzie leży ta cała Warszawa.
A, w sumie... Dobra, później sobie pogram w Pizza Place.
Zaraz, zaraz. Chwileczkę.
Idziemy w knockout, w knockout.
Macie uwagi za rozmawianie na lekcji i radziłabym się nauczyć, bo będę pytała na pewno. Możecie już iść.
Sandra i Ala przejęły się tym, że ich nowa koleżanka dostała uwagę na pierwszej lekcji.
Mogę się Ciekawe, to przyspiesza, jaka jest Polska. Pytałyśmy o shoppingu w Londynie.
Shoppingu? A, po prostu chodzi o zakupy, tak? Tylko że w bogatym języku.
Well, money is a language.
No tak, ty to masz najwięcej do powiedzenia w tym temacie. Ciekawe, czy w ogóle wiesz, gdzie jest Londyn na mapie.
Przed chwilą powiedziałam. Muszę najpierw się nauczyć, gdzie jest Warszawa i dopiero potem będzie kolej na Londyn.
No i Marcinowi przewalone, bo się kłócę. No jutro. Jutro to ja mam urodziny. Powiem mamie, zamówi mi korepetytora. Wow, ale masz wypasionego smartfona. A dzięki, dostałam od taty. Wiesz co, nie pisz do mamy, szkoda kasy na korki. No, jak chcecie, no to chodźmy po lekcjach do galerii handlowej, siądziemy i ogarniemy tę grę.
Oj, i tak przypadkowo do tej galerii pójdziemy się uczyć. Zupełnie przypadkowo.
Przecież do galerii chodzisz na zakupy. My chodzimy czasami po lekcjach, bo jest fajne miejsce, no i można zjeść hamburgera za 2 złote. Idziecie do galerii i nic nie kupujecie? No kupujemy hamburgery po 2 złote.
To chyba 15 lat temu tyle kosztowały hamburgery w McDonaldzie.
Nie lepiej iść na pizzę? Za pizzę się da się wdychę, no i do tego cola. Lepiej iść do galerii, mam to sprawdzone. A, mi tam wszystko jedno. Gdzie tu jest toaleta? Tutaj. Okej, dzięki. Chodźmy już.
O, o. Na pay wcześniej zadziałało, ale nie robiłem god movementu, to przez to.
Z tym, że masz o zwykłym zegarku, a dziewczyny chodzą do galerii kupić najtańsze hamburgery.
Ludzie są biedni? Nie pojmuję tego.
No tutaj masz wzrok Midraka.
Wanda Krynicka zmieniła życie po tym, jak sytuacja materialna jej rodziców się pogorszyła. Dziewczyna nigdy nie musiała martwić się o pieniądze i nie myśli o tym, że jej koleżanki muszą ograniczać wydatki.
Ten chłopiec w tle, który czyta książkę, to jest dosłownie mały Pawełek w gimnazjum. Ty mały Pawełku w gimnazjum, dam ci teraz radę. Przestań unikać lekcji WF-u, stary, będziesz potem żałował. Chodź na ten WF.
Jedz mniej i ruszaj się więcej.
No właśnie nie.
Mortis First Dynamike.
Mama jutro urodziny, coś szykujemy?
Nie no XDDDD. Tą rundkę skończę i zagram jeszcze dwie i wam pokażę.
Super, Wanda. Nikt nie pytał, ale super.
Dziewczyny, trzeba mieć kasę na bilet, na to całe jedzenie. Daj spokój. Rodzice zapłacili.
Ponownie, fajnie, Wanda. Nikt nie pytał.
Jak Monika nie wymyśli czegoś lepszego, no to pójdziemy do galerii. A co tam będziemy robić? Na przykład sobie pooglądamy, ale coś z prezentem. Monika mówiła na Gegrze, że chciała dostać odblaskowy sportowy zegarek. Może to? Taki zegarek kosztuje 300, zapomnij.
Odblaskowy sportowy zegarek? A wiem, o który zegarek chodzi, mimo że nawet nie podałaś nazwy jego albo jakiejś tam firmy. Od razu wiem, o który chodzi. Tak.
No i co z tego?
Oh yeah.
Mogę dać maks dwie dychy, bo zbieram na spodnie, które sobie patrzyły.
No to chyba nara. Pokazałem wam god movement.
Dziewczyny, ja się wyspę.
No to
<laughs>
Właśnie, jeszcze Wycieczka.
Dobra. Mogę wam polecić parę rzeczy, które możecie robić.
Się tam jechać. Z prezentem.
Pamiętajcie po oglądaniu Brawl TV. Pamiętajcie o oglądaniu lepszych po prostu, o to mi chodzi. Na przykład takich na przykład Hyre i takich tam pro playerów w Prime ich. I nie popełniajcie tych błędów, co oni, tylko poprawiajcie.
Czyli czytaj.
Poprawiajcie to, co oni źle robią. Po prostu na przykład źle unikają, poprawcie to i pójdźcie w inną stronę, nie to, co oni.
Monice nie podoba się to, że jej koleżanki poświęcają tak dużo czasu
No to niedługo kończymy ten chyba odcinek.
Aby zamiast ze mną wieku pewnie jakby była nie wiadomo kim. Myślałam, że ją polubiłaś.
Nara, widzowie.
Tyle. Przestań.
To znaczy, no Monika trochę ma